Dzień dobry, dzień dobry, witam w kolejnym, osiemnastym odcinku podcastu Angielski bez blokad, bardzo ważnym odcinku, bo dziś uderzamy w sedno problemu, który dotyka najlepszych, a nawet najlepszych z najlepszych. Dotyka on profesjonalistów po trzydziestce, menadżerów, liderów, dyrektorów, prezesów, wszystkich tych, którzy boją się utraty swojej eksperckości. Wiesz, o czym mówię, tak, tak mi się wydaje, bo jesteś absolutnym mistrzem, ekspertem w swojej branży, ale na międzynarodowym spotkaniu, kiedy masz zabrać głos, czujesz, że cała Twoja tożsamość, cała Twoja wartość rozpada się na kawałki. To jest ten paradoks. Masz ogromną wiedzę, ogromne doświadczenie, bo w swojej branży jesteś już co najmniej kilka lat, a nawet naście bądź dziesiąt lat. Ale paraliżuje Cię strach przed użyciem, przed użyciem narzędzia, jakim jest język. To nie jest lęk przed angielskim. To jest coś znacznie głębszego i dotyka Twojego poczucia własnej wartości i statusu. Dziś powiemy sobie, dlaczego tak się dzieje i jak możesz odzyskać kontrolę. Na początek krótka historia. Niedawno rozmawiałam z jednym z moich klientów. Nazwijmy go Marek. Marek jest dyrektorem zarządzającym w dużej firmie. Ma piętnaście lat doświadczenia i jest powszechnie szanowany. Ma na głowie, metaforycznie rzecz ujmując, koronę eksperta, którą budował latami ciężkiej pracy, sukcesami i osiągnięciami. Ale ta korona nie ma żadnego znaczenia, gdy wchodzi na międzynarodowy call. Marek opowiedział mi o tej chwili, gdy miał zaprezentować kluczową, genialną strategię. I w najważniejszym momencie spotkania zająknął się. I wiesz co, nie chodziło wcale o skomplikowany termin, ale o prostą rzecz. Wymowę słowa schedule, które w zarządzaniu projek- projektami jest absolutną podstawą. Marek po prostu nie wiedział, którą formę wymowy wybrać w danym kontekście. Czy powiedzieć to na modłę amerykańską jako schedule, czy może jednak brytyjską jako schedule? I choć obie formy są poprawne, ta chwila zawahania go sparaliżowała. Czuł, że ta korona eksperta spadła mu z głowy. W tamtym momencie, w jego głowie, liczyło się tylko to, że nie jest wystarczający, wystarczająco dobry językowo.
A jaka była cena tego upadku? Marek milczał do końca spotkania. Nie zareagował, gdy jego pomysł został później nieprecyzyjnie omówiony przez innego członka zespołu. Marek, przypomnijmy raz jeszcze, ekspert w swojej dziedzinie, pozwolił na to, by jego strategia została zniekształcona tylko dlatego, że bał się ponownie podnieść głos. Konsekwen- konsekwencją tego była utrata szansy na pokazanie pełnej wartości i awans. Dlatego mówię, że to nie jest lęk przed angielskim. To jest mechanizm obronny. Twój mózg jest inteligentny. To bardzo cwana bestia. Wie, że Twoja merytoryka jest Twoją największą siłą, a błąd językowy stwarza ryzyko. Twoja wiedza i merytoryka, czyli tutaj Twoja korona, mieszczą się w korze przedczołowej. To część logiczna, odpowiedzialna za myślenie strategiczne. Twoje lata doświadczenia. Za to Twój lęk i perfekcjonizm, czyli Twoi sabotażyści, mieszkają w ciele migdałowatym. To część emocjonalna, która krzyczy stop, ryzyko, nie idziemy dalej. Dla Twojego mózgu ryzyko błędu językowego jest tym samym, co ryzyko utraty statusu. A dla lidera utrata statusu jest równoznaczna z utratą wpływu, kontroli, a nawet pozycji. Dlatego Twój mózg woli, żebyś milczał, by zachować status eksperta, niż żebyś mówił i ryzykował, obna- ob- i ryzykował obnażenie swojej niekompetencji językowej. Zatem co możemy tutaj zrobić? Wskazówka numer jeden. Odkręć lęk przed podwójną wymową. Wracając do historii naszego Marka. Niepotrzebny stres pojawił się z powodu błędnego przekonania, że istnieje tylko jedna słuszna forma. I tu ode mnie dygresja językowa. W angielskim, szczególnie między wariantem a brytyjskim, między wariantem, wariantem brytyjskim a amerykańskim, mamy wiele słów z podwójną, w stu procentach akceptowalną wymową. Pomyśl o słowie jak advertisement lub advertisement. Jak już wspomniałam, oba słowa są akceptowalne, bo jeden jest z brytyjskiego, advertisement, a drugi jest z amerykańskiego, advertisement. Ten niepotrzebny lęk, który się pojawia, jest często zewnętrznym dowodem na Twój wewnętrzny perfekcjonizm. Trzeba zaakceptować, że angielski w międzynarodowym środowisku biznesowym jest płynny i ma wiele poprawnych twarzy.
Wskazówka numer dwa. Używaj power words, czyli słów mocy. Zamiast budować długie, skomplikowane zdania, które dają czas lękowi na przejęcie kontroli, skup się na krótkich, mocnych słowach, które natychmiast podnoszą percepcję Twojej kompetencji. I tak przeanalizujmy sobie dwa zdania. Pierwsze z nich jest dość długie. I think that we should probably focus on this one aspect of the project because it seems to be the most important part. Zamiast tego możemy powiedzieć: We must prioritize this crucial aspect. It is essential for success. Jak Ci to brzmi? Czy to drugie słowo jest zdecydowanie, to drugie zdanie jest zdecydowanie krótsze? Mamy pewne słowa, słowa właśnie kluczowe, mocne, które dodają moc nawet do prostego zdania. Takie słowa właśnie jak crucial, essential, effective, prioritize, address, analyze powodują, że Twoja pewność rośnie, bo brzmisz jak decyzyjny lider. I wskazówka numer trzy. Ćwiczenie separacji tożsamości. Przed każdym spotkaniem zrób to ćwiczenie. Po pierwsze, potwierdzenie statusu. Czyli wypisz lub powiedz sobie na głos trzy twarde, niepodważalne fakty o swoich kompetencjach zawodowych, używając języka, w którym czujesz się pewnie. Na przykład, mam piętnaście lat doświadczenia w tej branży. Mój plan przyniósł firmie X ileś tam zysku. Jestem liderem tego projektu. Poczuj, że to jest niepodważalne, bo mówisz o faktach. Następnie użyj deklaracji narzędzia. Powiedz sobie tak. Angielski to tylko narzędzie. Moja wartość nie zależy od idealnej gramatyki. Mówię, by przekazać wiedzę, a nie by zdać egzamin. To coś pewnego rodzaju jak afirmacja, którą możesz sobie powtarzać. A ja powtórzę ją raz jeszcze, żeby na dobre zapadła Ci w pamięć. Angielski to tylko narzędzie. Moja wartość nie zależy od idealnej gramatyki. Mówię, by przekazać wiedzę, a nie by zdać egzamin. I krok trzeci tej wskazówki. Naucz się jednej, prostej frazy, którą zaczniesz każde swoje wystąpienie. To daje Ci poczucie kontroli i czas na zebranie myśli. Na przykład I would like to elaborate on one key point. Lub My main takeaway here is.
Powtórzę raz jeszcze. I would like to elaborate on one key point. I drugie. My main takeaway here is. To jest sedno mojej metody. Zaczynasz od ramy, w której czujesz się pewnie, a potem przechodzisz do power words, czyli mm, słów mocy, a Twoja korona eksperta wciąż zostaje na głowie. Na zakończenie chciałabym powiedzieć Ci, że Twój status eksperta nie jest na sprzedaż, a już na pewno nie powinien być zakładnikiem Twojej wymowy czy gramatyki. Twój lęk przed błędem jest wrogiem Twojej merytoryki. Pewność siebie to nie brak lęku, to działanie pomimo tego. To, to zdanie, a w zasadzie dwa zdania są dla mnie ogromną inspiracją. Ty jako lider masz odwagę podejmować ryzyko biznesowe. Dlatego musisz znaleźć odwagę, by podjąć również ryzyko językowe. Jeśli masz dość milczenia i chcesz trwale odkręcić blokady, które kradną Twój potencjał, zapraszam Cię do kontaktu. Właśnie po to stworzyłam metodę Open Mind and Speak, byś pracował jednocześnie nad głową i nad językiem. A ja dziękuję Ci za ten czas i zapamiętaj proszę, że Twój status eksperta jest niepodważalny. Zacznij go w końcu komunikować. Do zobaczenia w kolejnym odcinku w kolejny poniedziałek. Cześć!